Witajcie, witajta w kolejnym odcinku, poczekaj, do historyjka.
Dzień dobry. Fajna.
Więc tak, w kolejnym odcinku Angry Birds Epic przeszedłem dwa levele poza odcinkiem i historii, ale po prostu musiałem odblokować eventy. No i odblokowałem, no i zawsze gdy się event odblokowałem, to jest ta historyjka, widzicie? No właśnie, i o to mi biega.
Kolejna.
No oglądaj.
Właśnie.
Bird Arena! To, na co CD czekał całą naszą serię. Join the Arena Tournaments and Challenge others.
No właśnie, może zagramy dzisiaj.
Czyli można się bić z innymi. Nie, dzisiaj zagramy w event, a jest chyba podobno jakiś teraz. South Beach. Dobra, na dobry początek zagramy sobie. Znaczy, będziemy walczyć z Golden Pigiem. No właśnie, to dostaniemy Lucky Coinsa jednego. Czekać, bo level zapomniałem wziąć. A, to później. Dobra. Widać. Na dobry początek była ta historyjka. <laughs> I chyba tak nazwę ten odcinek. Na dobry początek. Co? Na hita poszło. Dobra. Dobra, też czuję, że lepiej po prostu dla nas. No, nie dużo ludzi lubi bić się bez końca. <laughs> Więc coś takiego. CD, odezwij się. Znowu zajumał telefon, no i sobie gra, nie?
Cześć, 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 cześć.
Co za CD? A więc. Włącz się!
Właśnie, zrób cięcie.
Dobra.
Nie.
Po co?
Gramy w arenę, bo chciałem to zawsze.
No. O nie. Poczekać. Zobaczymy wideo i zbierzemy Daily Rewarda. O, więc cięcie. Otóż widzimy po cięciu. Zaraz mi się tutaj... No właśnie, gra włączy. Staliśmy...
54-minutowy dzisiaj odcinek był, prawda?
No właśnie, nie patrzyłem, co tam CD nagrał, bo wiem, że to CD nagrywał. Więc... Tutaj mamy w gnieździe. Teraz sprawdźmy.
Właśnie, dzięki za 33 suby.
O, 33 suby?
No.
O, myślałem, że 32. No właśnie, więc dziękujemy za 33 suby. No chyba, że CD się myli, no to...
Nie, nie wiem.
Dobra, zacznijmy sobie od Golden Pig Machine.
Nie.
Czek. O, ty! Coś... Dziękuję, dziękuję. Wszystko od...
Dziękujemy.
Adrian Kotowski. Znowu musisz dziękować Adrianowi, jak wtedy dziękowałeś.
Dziękuję ci. Dziękuję ci, Adrianie, jeśli chodzi.
No właśnie, ja też dziękuję.
A w ogóle znam Adriana Kotowskiego?
Dobra. Co? O, ale ty koksem jesteś. Co to za w ogóle klasa? A, Elite Druid. O. Wow. Oż ty. Wow. Dobra. Będę machine, tutaj free wall. I co będzie tutaj? Squanchy Boom. O. Dobra. Zaraz zobaczymy, czy to lepsze, czy gorsze. Seedy zadecyduje. Chociaż to był zły pomysł, co ja przed chwilą powiedziałem, bo tutaj się już Seedy po cichu uśmiecha, ale nieważne. Tutaj jest Chuck, broń. Tutaj Hokus Pokus, a tu Dispel. Seedy! Nie oglądaj kogoś.
Nie słychać tego.
Będzie słychać, wszystko będzie słychać.
Nieprawda. Nic.
No ty nie słyszysz, bo głuchy jesteś. Dobra. Jak myślisz, lepszy by był efekt Dispel czy Hokus Pokus?
Nic.
O, tak myślałem. A jednak CD zadecydował. Dobra. Widzimy się po cięciu, gdy zobaczymy tą oto reklamę. Witamy po cięciu, no i ja zakręcę korką. Wtedy też się kręciłam, ale nieważne. A, już to tutaj głośniej dałam, żeby ten set item jakiś wylosuje. Ach! Dobra. Co tutaj nowego? Czy rafę koralową trzeba stworzyć, tak? Czegoś tam. A, z muszelków. My naprawdę mamy tego dużo dość. Dobra. O, trzy gwiazdki tam były. O, znowu trzy gwiazdki. Żeby przy wykuwaniu broni też były trzy gwiazdki, to byłby naprawdę happy. Zero gwiazdek. No zero gwiazdek. Dobra, użyjemy Friendship Essence. Dobra. Dwa gwiazdki, świetnie. Lepsza broń. Tamtej pięść, dobra. Co tam w potkach nowego? Uuu, Stamina Drink, czyli możemy grać w eventy. O, 15! Dawniej było 5. Niestety za Lucky Coins.
A ile bym... A ja <laughs> grać arenę.
Wiem, biedny CD. O! Kiedyś możemy nagrać odcinek, że w Daily Dungeona gramy. Tutaj. Normal Elite. Dobra.
Więc witamy się po cięciu, gdy zobaczymy, jakie są teraz obecnie eventy. Otóż event będzie za 2 dni. Słyszysz, CD, masz za dni do mnie przyjść.
Co? Jaki event?
Curse of the Necromancer, czyli taki mini event, wiesz, o co mi chodzi, taki mały.
A.
Ale walentynkowy się skończył, bo podobno był walentynkowy. Wiecie, o co mi chodzi. A z drugiej strony dawaj, dawaj, zagramy w arenę, zobaczymy, co tam będzie.
Jest nareszcie Jofa.
Ło, po jaka miniatura, ty.
Twoja miniatura.
No.
Co lubiłem.
Dawno w ogóle w arenę grałem, więc jeszcze jej nie było. Ja chcę na Free Golden Pig Machine. Dobra, ale jeżeli każą, no to trzeba działać. O. Pig McCool. Cóż. CD. Dobra, już tam CD kogoś chciał oglądać. No to zrobimy cię. Dobra,
Słyszysz to?
zrobimy cięcie na chwilę. Jak się zalogowałem z powrotem, to już nas o nic nie zmuszają. Dziwne, prawda? O, jestem na razie przy Wood.
No, dziwne.
Piąty tydzień, no to tak dość słabo. Chciałem, żeby pierwszy tydzień był, ale nieważne.
No właśnie, właśnie.
Rotkic, witam.
Troszkę.
No właśnie, zobaczymy, co będzie tutaj w Golden Pig Machine. Dobra, ja zakręcę, znowu Sid nie zasłużył. Smoking Emblem, no słabsze. Słabsze, ty Sid coś mów, dawniej mówiłeś, teraz już nie.
Siemanko. Siemanko.
Ja tu już widzimy się po cięciu, gdy zobaczę tą reklamę. No rozumiecie, o co mi chodzi. Witamy po cięciu, znowu zakręcę korbką. A tutaj co będzie? O, uuu, jakieś lepsze, ty diamentowe. Diamentowe mi się trafiło. Jakie jaja. Diamentowe, pa, aż o 500 lepsze.
No, brawo ty.
Brawo ja. Farta miałem. To prawie tak jak dla mnie z item teraz.
10 dni odblokujemy arenę.
No już odblokowaliśmy arenę, tak się składa. Już do tyłu jesteś. Tu jeden gorsze czy lepsze? No lepsze to jest, no.
Zadziwiające. Bardzo wręcz. Otóż z takim składem będzie najlepiej coś, myślę. Więc zrobimy cięcie, gdy będziemy się już widzieć w bitwie sami. No wiecie, o co mi chodzi.
Po przerwie już.
Cięcie. Witam po cięciu, no i jesteśmy pierwsi.
Właśnie widzieli.
I'm begin. Knock out birds. Dobra. Już knock outuję. Mamy takie coś. Dobra, Czaka najpierw, bo on ma najmniej życia. No też Czaka mi teraz knock-outował. Dobra. Bombę.
Bombę, tak.
O, critical. Serio?
Brawo, ty. Jest arena.
Dobra.
Nareszcie odblokowaliśmy arenę.
No Siri, ale co ciebie ciągnie do tej areny, no? Na przykład?
Ja lubię arenę.
Nie wiem. Dobra. Teraz damy. No nie na bombę! Ja chciałem na banera pójść. Ajajaj. Coś nam tutaj nie wyszło. Du, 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 du. Świetnie. To za człowiek, ty.
Ja?
Nie, ty.
Dobra.
Dobra, i tak, tak, tak.
Ja nie chipsy?
Masz?
No.
Możemy. Dobra, w końcu się dzisiaj do czegoś przydał. <laughs> Nie szeleść, po pierwsze, moja młodsza siostra śpi, a po drugie, nagrywamy, więc kultura obowiązuje.
Kultura obowiązuje. Weź się Stefani nas nie śmieje.
Kultura? <laughs> No wiem, o co chodzi. Ale no wiecie, no trzeba się zachowywać w każdym momencie. Tym bardziej, jeżeli to będzie opublikowane, no wiecie, no cały świat może to zobaczyć, ale już nie będę tak do przodu.
No właśnie.
No ale wiecie, o co mi chodzi. Każdy może sobie tam wejść i zobaczyć, no. Onio Victory. Rambo. Niech będzie Rambo 007. Ha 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 ha.
Co to? Mogę zrefleszować? Wow. Dawno tego nie było. Dobra. Więc co tu jeszcze do roboty? Idziemy sobie pograć w normalną bitwie, no wiecie, o co mi chodzi, no. Żeby nie być tak do tyłu bardzo. Słyszysz CD?
Tak, słyszę.
No właśnie. Nawet nie wiem, co ja mówię. Biedny CD.
Wiem. Chyba.
Świetnie, ale mamy eventy, już żadnego nie przegapię i będę nagrywał.
Brawo, ty.
Brawo ja. Dobra. Albo wiecie co? Wiem, możemy dungeona dzisiaj przejść. Dawaj. O nie, muszę jeszcze klasę zmienić, dobra. Cięcie. Po cięciu. Musimy sobie kogoś by nam pomogli, bo tak... O. Chodź tu, Brocki, będę z tobą tutaj walczył.
O! Szkoda.
Przecież masz 50 level, przecież ja z tobą nawet gdybym... Ups, ścięło się, o. Nawet gdybym...
Napiszę do Brod.
Albo wiecie co, nieważne już, po prostu grajmy. Z takim składem będzie coś czuję najlepiej, dobra. Więc... Czekajcie, cięcie. Witamy po cięciu. O już, kim ja tutaj gram? Elitarny paladin. O kurcze. Każdego mam na hita. Ile masz życia? O, 2000. Będę każdego bronił. Ty. Jakiś sztynks. O, proszę. Proszę, proszę. No. Proszę bardzo, panato.
Co to za pierdki?
Jesteśmy niezniszczalni. Dobra. 8 tylko. 2000. Dobra. Proszę bardzo, panato CD, co? Patrz. Widzisz? On nawet nie ucierpiał, pa.
Mhm. No, widzę.
Panato. Widzisz? Jeszcze jest taki efekt, że broni innych. Dobra.
O kurde, teraz... O, 566 leczy. O. To mi to pójdzie jak spłatka po prostu.
Mhm.
Ale najlepsze tutaj jest leczenie. 300. <laughs> Dobra. Pierwsza fala. Ucierpienia 0 po prostu, 0. O, teraz bym musiał papryczkę chili uzbierać i... <laughs> Wszystkich miał na hita.
O.
Je, gdybyś to zobaczył, CD. O!
Obejrzę to.
Obejrzyj to, obejrzyj. Jeszcze się zdziwisz. Bo... Je. Wow, uśmiał się. Uśmiał się kolejny. Bo się boją, kurde, nas atakować.
Naprawdę.
Nie no, ty takie sceny przegapiasz CD teraz. W tej chwili. Critical. No co to za critical z takim uderzeniem tego Reda po prostu to...
No. Za to ma być 7 łapek w górę.
CD. CD, spójrz na to, patrz.
To jest jakie to musi być dobra klasa.
Jest! Elitarny paladin. Nie rozumiesz? Panato. Na hita mam każdego. Po prostu.
O. No to tak wszystko wygramy. Nawet z Brodem.
No tak, właśnie. No i właśnie ja gram z Brodem teraz. Przecież Brod ma 50 level. No.
Szkoda, że tego nie nagrywa.
I bossa na hita ma się... O, na dwa.
Brod.
Dobra, pa, zrobimy coś takiego. I czak. Znaczy red. To kończy tą całą sprawę. <laughs> Nie. Nie wierzę po prostu. No i co, i zwyciężyliśmy. Mogłem ten elitarny tryb nawet zrobić. A nie, bo muszę mieć wszystkie dungeony odblokowane. Więc... Cóż.
Kiedy on nagrywał ostatnio? O, 2 dni temu.
Dobrze, CD, potem sobie sprawdzisz. Dobra.
To by
No i pierwszy dungeon mamy zaliczony. No i level up jeszcze, no. No po prostu, no świetnie, no. Dobra, i przejdziemy sobie ten bonusowy level. Co wy na to?
Ja się zgadzam.
Ach, szkoda, że nie wziąłem tego. Druida, to tak, to. Mam kleryka, dobra. I cięcie.
Ile?
Otóż witamy cięcie, przechodzimy Western Slingshot Woods. Czyli zachodnie te Slingshot Woodsy. I witamy po cięciu, teraz tutaj to jest. Przechodzimy. Cóż by tu mówić? O, mocny. Dobra. Szczęście mamy tych, no i dispel. Świetnie. Critical. Ło, mocny. <laughs> Ojej, ku. Dobra. Niezły jest. Tak, i teraz tabliczka chili na niego. W ogóle jak on się nazywa? Ty, bo nie sprawdziłem. Adventurer. Dobra, tak. No, tak. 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 Czekajcie, cięcie. Dobra, witamy po cięciu. L. Tu tak, to będzie tak. Critical. Tak. I tak. Battle one. Czyli wygraliśmy. No i tutaj. Tak dajemy. No i witamy po cięciu. No i to już koniec naszego odcinka. Subskrybujcie kanał, komentujcie film. No i cóż, no to cześć!